Witajcie, zapraszam Was na kolejny odcinek z Pokemon Unite. Tym razem pokażę, jak zagrać na P C w Pokemon Unite. Pewnie zapytacie się jak, skoro gra szła tylko na smartfony i na Switcha. Sprawa jest mega prosta. Ale zanim Wam to pokażę, mała reklama. Zapraszam Was na Twitcha w poniedziałki, środy i soboty o godzinie dziewiętnastej. Właśnie gramy sobie głównie w Pokemon Unite i pokemonowe gierki. Tak jakoś polubiłem w ogóle Pokemony, znaczy zawsze lubię Pokemony. Dobra, mniejsza. W każdym razie, żeby już Wam tutaj nie przedłużać, linki są w opisie. Linki są na grupach, na moich Discordach, wszystko jest w opisie i w komentarzach. A teraz wam pokażę, jak odpalić Pokemon Unite na P C. Dobra, jak już widzicie, w pierwszej kolejności powinniśmy pobrać jakikolwiek emulator Androida. Ale pytacie się, jak to emulator Androida? Tak, emulator Androida. Możecie sobie odpalić dowolną gierkę na P C. Pewnie część z Was o tym wiedziała, część osób nie. Granie na emulatorach w sumie... Ludzie mają mieszane uczucia, bo w takiego na przykład, nie wiem, P U B G możecie pograć sobie na emulatorze i używać myszki, klawiatury i no wiadomo jak to jest, nie? Tutaj troszkę jest to przewaga nad ekranem dotykowym. W tej grze moim zdaniem używanie klawiatury, myszki czy pada no nie jest jakąkolwiek taką przewagą niż ekran dotykowy, więc tu nie ma większego znaczenia, więc jak najbardziej możecie spróbować. Ja polecam BlueStacka. Wcześniej robiłem live właśnie, właśnie z BlueStacka, graliśmy sobie, pamiętam, w Brawl Starsy właśnie, Brawl Starsy i Farminga Simulatora graliśmy sobie właśnie na Androidzie, więc polecam ten emulator, możecie też streamy z tego bardzo łatwo robić, więc e, pobieramy sobie go, instalujemy tak jak tutaj każę po kolei w krokach. Tutaj oczywiście ja mam już zainstalowane, więc kluczowe mi też, żeby po prostu uruchomić i uruchamiamy sobie po instalacji. Tak dodam, dla pełnej wydajności, to już jest trochę dla zaawansowanych, zalecam zrestartować komputer, wejść w BIOSa i włączyć wirtualizację. Po co? Po to, żebym mógł BlueStack korzystać z większej ilości rdzeni. Tym więcej rdzeni, tym lepiej, bo on jakby symuluje wasz telefon. Jeżeli macie na przykład osiem rdzeni, to możecie przekazać takie trzy, cztery, jak nie robicie streamów, to nawet sześć takiemu właśnie BlueStackowi podczas grania, żeby gra była jak najbardziej wydajna. Po instalacji uruchomiło nam się tutaj właśnie nasz pulpit. Wchodzimy do sklepu Play, logujemy się swoimi loginami, wyskoczy nam, żeby zalogować jak na nowym telefonie, nie bójcie się. Ja pobrałem sobie Pokemon Unite, więc giereczka już jest u mnie. Cofamy tutaj takim guziczkiem, o proszę bardzo. I co jest fajne, że jak zainstalujecie taką grę, pojawi się wam na pulpicie, jak tu widzicie, skrót do Pokemon Unite. Możecie odpalać ze skrótu, możecie odpalać stąd. My odpalimy sobie ze skrótu, żeby pokazać, jak to fajnie działa. I widzicie, gierka się normalnie uruchamia. Możemy grać na padzie, będą klawisze normalnie wszystkie przypisane i możemy grać oczywiście sobie dotykowo. Możemy sobie też, w razie czego pokażę wam takiego protip, przesunę sobie trochę, żeby kamerka nie zasłaniała. W prawym rogu możemy sobie tutaj zbindować klawisze dowolnie. E, mamy tutaj e, gdzieś ikonę klawiatury, tylko jestem teraz ślepy. Tutaj mamy ikonę klawiatury i możemy sobie ustawić przezroczystość przycisków, e, Pad, klawiatura, co tam się uda nam ustawić i sobie ustawiamy. Jak chcecie w ogóle więcej ustawień BlueStacka, to powiedzcie, zrobię dla was taki poradnik, ale nie o tym filmik. No i tutaj oczywiście muszę pobrać jeszcze aktualizację, bo nie pobrałem tutaj, tylko pobrałem tak na szybko, bo ja gram na Switchu, na live gramy sobie na Switchu, jakby nie było. I tak jeszcze póki jesteśmy tutaj przy tym, to powiem wam, że mamy grupę na Facebooku, kolejna reklama, Pokemon Unite Polska, wbijajcie, mamy coraz więcej użytkowników, jesteśmy jedną z największych grup, możecie tam szukać pomocy, szukać do gry, e, pochwalić się wynikami, czy sfrustrowanymi wynikami, czy że trzeba znerfić oczywiście Zapdosa, kto wie, ten wie, wpiszę w komentarzach. No i na tym właśnie to polega i możemy sobie grać właśnie w Pokemon Unite na komputerze. Więc to by było na tyle z tego odcinka. Zapraszam was oczywiście jeszcze raz na Discorda, na Facebooka, na grupę, na moje live'y. Wbijajcie gdzie chcecie. A ja się żegnam za w sumie godzinkę, jak to nagrywam. Odpalam się z live'em. Do usłyszenia i cześć.